Uważam, że jest duża szansa, że Polska nie wyda funduszy europejskich. No właśnie, nie wyda, czyli dostanie je, ale nie będzie mogła ich wydać. A dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że mamy poważny problem z administracją, szczególnie samorządową. Spróbuję to wytłumaczyć na przykładzie. Jesteś urzędnikiem w małej gminie w województwie śląskim. Zarabiasz trzy tysiące pięćset złotych na rękę, jesteś niezłym urzędnikiem odpowiedzialnym za Departament Funduszy. No i widzisz konkurs na milion dwieście tysięcy złotych na wielki remont Domu Kultury połączony z jego cyfryzacją. No i twoim zadaniem jest za dodatek o wielkości czterysta złotych miesięcznie napisać i poprowadzić ten projekt, który łączy się z niezliczoną ilością pracy, tak jak mówię, a twoją nagrodą będzie te czterysta, może pięćset złotych dodatku. Tak, to jest ten problem. Fundusze będą, ale nie będzie kto ich robić, nie będzie kto ich pisać. Albo jako Polska spróbujemy zreformować administrację publiczną po to, żebyśmy byli gotowi przeprowadzić te wielkie zadania inwestycyjne, albo pozwolimy na to, jak wiele innych krajów, żeby te zadania realizowały nie tylko gminy, nie tylko administracja publiczna, ale także organizacje pozarządowe czy, postrach, prywatne przedsiębiorstwa. To jest wybór, który musimy dokonać, zanim naprawdę zaczniemy wydawać pieniądze unijne, bo bez tego, tak jak mówię, pieniądze będą, ale ich nie wydamy.